Jak widać było, mecz był ciężki, harowały obydwie drużyny jedna w drugą, wynik się stabilizował jedną, dwoma. Udało nam się odskoczyć w późniejszym okresie gry, w drugiej połowie na tam bodajże na pięć czy na sześć bramek i zaczęliśmy kontrolować wynik. Spowodowane było to konsekwencją gry. Wiadomo, jaki mamy zakres możliwości ruchu na ławce. Dopadły nas kontuzje. Myślę, że ta chwila przerwy teraz co będzie, wzmocni nas i chłopaki powrócą do pełnej gotowości gry i powiem tak, że jeszcze nie, nie oddaliśmy ostatniego słowa w tej lidze.
Chciałem pogratulować mojej drużynie. Chłopcy zostawili sto pięćdziesiąt procent na parkiecie, zostawili pot, zostawili łzy. Przede wszystkim wielki szacun dla nich za walkę, za to, że się nie poddali. Przyjechaliśmy składem bardzo okrojonym. Praktycznie nie było możliwości większych zmian. Chłopcy się spisali na dwieście procent. Szacunek im wielki za to. Dziękuję jeszcze raz. Chciałem podziękować drużynie gospodarzy za bardzo dobry mecz. Dziękuję.
Po takim spotkaniu trudno powiedzieć coś pozytywnego o swojej drużynie. Muszę pogratulować przeciwnikom kolejnego zwycięstwa na wyjeździe po trudnych zawodach. Tym niemniej martwię się bardzo o to, że w dniu dzisiejszym, pomimo pewnych ustaleń i takiej przestrogi, którą mieliśmy po meczu Stali Mielec z Kwidzynem, jednak nie było takiego widać skupienia i determinacji w naszych poczynaniach, szczególnie jeżeli chodzi o wykończenie samej akcji, czyli tej sytuacji rzutu. Sporo sytuacji, nie mówię już o karnych, takich idealnych, przestrzelonych, stuprocentowych i to zadecydowało. dwadzieścia jeden bramek straconych to nie jest dużo. My potrafimy rzucić około trzydziestu w każdym spotkaniu. Dzisiaj nam się to nie udało. Zatrzymał nas bardzo dobrze grający Krzysiek Lipka.
Wszystko już powiedział, ale można dodać, że w obronie graliśmy naprawdę dobre zawody. W obronie naprawdę chłopaki dali z siebie wszystko. Myślę, że większych zastrzeżeń nie można mieć do nas, do obrony. Oczywiście, no jakbyśmy dorzucili tam w ataku, no to myślę, że na pewno byśmy wygrali, ale bez Krzysztofa Lipki to myślę, że dałoby radę to wygrać. Ale niestety był trener ze Stali Mielec i nie udało się.